Cześć drodzy akwaryści, dzisiaj zapraszam Was na opowieść z nutką grozy, a wszystko to działo się naprawdę oprócz tego, co zostało zmyślone. Nocny błysk i cichy szept. Noc była gęsta i aksamitna, a jedynym źródłem dźwięku w małym mieszkaniu w centrum miasta był cichy szum filtra akwariowego. Miał on za zadanie utrzymać krystaliczną czystość wody w 200-litrowym akwarium, które dominowało w salonie. Akwarium w środku nocy. Eliza, kobieta o nerwach naciągniętych jak struna, stała nieruchomo przed szklaną ścianą. W dłoni trzymała kubek zimnej, niedopitej herbaty. Niepokój kłębił się w niej od godziny, odkąd włączyła światło podwodne, biało-niebieską poświatę, która miała uspokajać, ale dziś wydawała się tylko wyostrzać cienie. Wewnątrz, wśród gęstych roślin, pływały jej ukochane ryby. Kolorowe neonki tworzyły migotliwe linie, majestatyczne gurami przesuwały się powoli jak widma, a energetyczne zwinniki tworzyły dynamiczne srebrne plamy. Cisza zbyt duża. Nagle Eliza poczuła, że coś jest nie tak. Akwarium miało swój stały, kojący rytm, cykliczne bulgotanie, miarowy szum wody. Teraz była tylko cisza, przerwana jedynie mechanicznym pompowaniem filtra. Jej wzrok padł na jeden z większych, bardziej okazałych gurami. Pływał nienaturalnie. Zamiast eleganckich ruchów unosił się przy powierzchni w dziwnym, niepokojącym bezruchu. Tlen, pomyślała natychmiast, a serce podskoczyło jej do gardła. W normalnych warunkach za natlenienie odpowiadał silny prąd wody wytwarzany przez filtr. Musiała sprawdzić, czy coś nie blokuje wlotu lub wylotu, ale ten cichy, mrożący krew w żyłach bezruch gurami sprawił, że jej umysł krzyczał: awaria! Podwodny cień. Eliza pochyliła się bliżej. Zimne podwodne światło odbijało się od jej szeroko otwartych oczu. Wtedy to zobaczyła. Przy samym dnie, w cieniu, za dużym kawałkiem korzenia, coś się poruszyło. Nie była to ryba, był to cienki, błyszczący przedmiot, który w świetle wyglądał jak kawałek ciemnego metalu. Nie było go tam wcześniej. Zacisnęła dłoń na kubku, a herbata rozlała się na parkiet, ale nie zwróciła na to w ogóle uwagi. Dlaczego ryby się dziwnie zachowują? Skąd w akwarium wziął się ten obcy przedmiot? Czy ktoś tu był, zanim wróciła do domu? Jej racjonalny umysł podpowiadał, że to tylko zagubiona przez nią część narzędzia akwarystycznego, ale instynkt, ten zimny dreszcz na plecach mówił co innego. Mówił o włamaniu, o zemście, o ukrytej wiadomości. Dreszcz zimna.
Podała rękę do akwarium i ostrożnie zanurzyła ją w wodzie. Woda wydawała się chłodniejsza niż zwykle. Czuła na palcach delikatny ruch małych zwinników, które uciekały w popłochu. Gdy jej palce dotknęły obcego przedmiotu, poczuła, że jest zimny i ostry. Wyciągnęła go. Nie był to metal. Był to kawałek sztywnego, złożonego czarnego papieru, przemoczonego i ciężkiego, obwiązany cieniutką nitką. Na jego powierzchni pod mocnym światłem z sufitu widniały niewyraźny, wytarty napis wykonany ołówkiem. Eliza przełknęła ślinę. Jej oddech stał się płytki. Rozwinęła papier, a jej dreszcz nie pochodził już od zimnej wody. Na kartce napisanymi ledwo widocznymi, pospiesznymi literami widniało jedno słowo, które sprawiło, że poczuła, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Widzę. Cichy szum filtra nagle stał się głośny, niemalże ogłuszający. Eliza, trzymając mokry skrawek papieru, rozejrzała się po ciemnym pokoju, słyszała tylko bicie własnego serca. Rozdział drugi. Gra cieni. Eliza cofnęła się od akwarium, wciąż trzymając przemoczoną kartkę. Jej wzrok automatycznie przeszedł na okna. Były szczelnie zasłonięte, ale poczucie, że jest obserwowana, było tak intensywne, jak draśnięcie ostrza. Sekundy zastoju. Opuściła kartkę, a krople wody z akwarium spadły na drewnianą podłogę. Myśli wirowały jej w głowie z prędkością szalonych zwinników w wodzie. Jak to się tam dostało? Akwarium było przy ścianie, a pokrywa metalowa, ciężka. Musiał to zrobić ktoś, kto miał dostęp do kluczy lub, co gorsza, był w mieszkaniu. Wyczucie czasu. Zauważyła dziwne zachowanie ryb dopiero gdy włączyła światło podwodne. Czy nadawca czekał na sygnał, że nie śpi? Instynktownie wsunęła kartkę do kieszeni szlafroka i podeszła do drzwi wejściowych. Sprawdziła dwukrotnie zamek zatrzaśnięty. Zrobiła to samo z balkonem. Wszystko było zamknięte. Analiza filtra i wody. Nerwowo podeszła z powrotem do akwarium. Jej szkolenie, Eliza pracowała jako analityk danych, ale zawsze ceniła logikę, podpowiedziało jej, by szukać dowodów. Ryby. Ryby wciąż unosiły się blisko powierzchni. To oznaczało niski poziom tlenu lub zatrucie. Filtr akwariowy. Podeszła do szafki pod akwarium, gdzie ukryty był duży, wydajny filtr zewnętrzny. Zazwyczaj nie dotykała go w nocy. Otworzyła drzwiczki.
Wnętrze szafki było w porządku, brak przecieków, wąż wylotowy solidnie zamontowany, jednak gdy dotknęła obudowy filtra, poczuła lekkie dziwne wibracje. Wydawało się, że pracuje normalnie, ale... Ostrożnie, z drżącymi rękami otworzyła małą klapę serwisową przy wlocie. W pompie coś utknęło. Wyjęła to. Był to mały filcowy korek, idealnie dopasowany, by zmniejszyć wydajność pompy o połowę, ale nie na tyle, by ją całkowicie zepsuć. Został tam umieszczony, aby powoli, ale skutecznie dusić ryby. To nie był włamywacz, to był ktoś, kto wiedział, jak działa akwarium. Kto dzwoni? Eliza cofnęła się, czując mdłości. Ktoś celowo otruł jej ryby, żeby ją postraszyć, a potem wpuścił kartkę do wody, by upewnić się, że to zobaczy. W tej samej chwili, gdy korek wypadł jej z dłoni na dywan, rozdzwonił się jej telefon. Dźwięk był tak nagły w absolutnej ciszy mieszkania, że podskoczyła. To był nieznany numer. Wzięła głęboki wdech, spojrzała na ospałe gurami przy powierzchni, na bladą poświatę podwodnego światła i odebrała. Słucham. Jej głos drżał, ale brzmiał stanowczo. W słuchawce była chwila idealnej, lodowatej ciszy. Słychać było tylko odległy, miarowy szum wody. Wtedy cichy, zniekształcony szept wypełnił słuchawkę. Brzmiał jak dźwięk wydobywający się z mokrych ust tuż przy mikrofonie. Szkoda, że nie widziałaś, jak neonki traciły kolory, Elizo. Z drugiej strony odłożono słuchawkę. Połączenie zostało przerwane. Eliza została z telefonem przy uchu, nieruchoma jak kamienny posąg. Poczuła, że ktoś jest w jej życiu i bawi się jej bezpieczeństwem i co gorsza, wie, jak ją zranić. Rozdział 3. Ucieczka i odsłonięcie. Eliza poczuła przypływ czystej, paraliżującej adrenaliny. To nie był już przypadek, to była zaplanowana napaść psychologiczna, a jej akwarium 200-litrowe stało się centralnym punktem tej chorej gry. Klucz do szafki. Jej pierwszą myślą była ucieczka. Musiała opuścić mieszkanie i zadzwonić na policję z bezpiecznego miejsca. Odwróciła się, by chwycić klucze i płaszcz, ale zatrzymało ją chłodna logika, którą właśnie w sobie odkryła. Intruz wiedział, że tu jest. Intruz wiedział o jej akwarium i filtrze akwariowym. Intruz celowo użył ryb.
Jako pionków. Jeśli ktoś czai się w pobliżu, wyjście na klatkę schodową mogło być jej jedynym błędem. Jej wzrok padł na akwarium, w którym podwodne światło wciąż świeciło złowrogo. Przypomniała sobie ostatnią niepokojącą rzecz. 7 miesięcy temu, po rozstaniu z Markiem, z którym mieszkała 2 lata, musiała zmienić zamki. Marek, mężczyzna o obsesyjnej naturze, nauczył się jej na pamięć i był jedyną osobą, która dokładnie wiedziała, jak działa jej filtr akwariowy i z jaką pieczołowitością traktuje swoje ryby. Eliza podbiegła do starej drewnianej szafki, tej samej, gdzie trzymała zapasy dla akwarium. Otworzyła szufladę, w której trzymała rzadko używane chemikalia i zestawy testowe wody. Sięgnęła na sam spód. Znalazła tam mały, ukryty notatnik, który zostawiła na wypadek nagłego wypadku. Wewnątrz, na ostatniej stronie, zapisała coś, co wydawało się wtedy tylko histeryczną notatką. Kopia kluczy u Marka, schowana w telefon i prawda. Zanim zdążyła przeczytać, jej telefon zawibrował. Tym razem to nie był dzwonek, to była wiadomość tekstowa z tego samego nieznanego numeru. Szafka ma 2 strony, Elizo, sprawdź tył. Jej oddech zamarł. On wiedział, gdzie ona jest i co robi w tej chwili. Odstawiła szafkę na siłę. Z tyłu mebla w miejscu niewidocznym, bez przesunięcia, nie było nic niezwykłego. Poza jednym mikroskopijna dziura, zbyt mała na kamerę, ale idealna na podsłuch. Jakiś tani jednorazowy mikrofon na baterię, wklejony w narożnik, prawdopodobnie podczas jednego z ostatnich pośpiesznych odbiorów jego rzeczy. Marek był w bloku. Czekał. Eliza chwyciła stojący obok akwarium ciężki szklany wazon, wróciła do drzwi wejściowych, ale tym razem jej plan był inny. Wybuch i konfrontacja. Wiedząc, że jest słyszana, Eliza zaczęła głośno panikować. Muszę wyjść, nie mogę tu zostać. Zamiast otworzyć drzwi, uderzyła wazonem z całą siłą w akwarium. Szkło pękło z ogłuszającym hukiem. 200 litrów wody wylało się na podłogę z siłą małej fali. Neonki gurami i zwinniki w panice pluskały się w płytkiej kałuży, która szybko zalała pokój. Światło podwodne zaczęło migotać, powodując surrealistyczne refleksy. Eliza wiedziała, że hałas i zalanie to natychmiastowy sygnał dla Marka. Będzie myślał, że albo w panice ucieka, albo spanikowała na tyle, że zniszczyła coś dla niej cennego. Odstawiła wazon i natychmiast z precyzją, na jaką pozwalał jej strach, rzuciła się do małego okna w kuchni, które wychodziło na cichą, ślepą uliczkę. W tej chwili na drzwiach wejściowych rozległ się donośny, agresywny łomot.
Eliza, wiem, że tam jesteś. Otwórz, musimy porozmawiać o twoim błędzie, krzyczał Marek. Jego głos był bliski, wściekły i znajomy. Eliza wybiła szybę w kuchni łokciem owiniętym szlafrokiem, ignorując ból. Przeszła przez ramę, zsuwając się na kosze na śmieci. Uderzenie o ziemię było bolesne, ale już biegła w ciemność, nie patrząc za siebie. Wiedziała, że woda z akwarium zalała podsłuch, a dzwoniąc na policję z ulicy będzie bezpieczna. Ale w jej głowie utkwiła ostatnia straszna myśl, która przeszła jej do głowy, gdy zalewała podłogę. On celowo doprowadził do śmierci jej ryb, bo wiedział, że w panice zniszczy coś, na czym jej zależało. Akwarium było jego narzędziem, a jego celem było sprowadzenie jej do parteru. Rozdział 4. Cena obsesji. Eliza mimo bólu i szoku pędziła przez ciemne, puste uliczki, wciąż w szlafroku i boso. Jej dłoń zaciskała się na mokrej kartce z napisem „Widzę”, czując pod palcami każde jej zgięcie. Zgłoszenie i reakcja. Kilkadziesiąt metrów dalej wpadła do całodobowego sklepu spożywczego. Jej wygląd, blada, ociekająca woda z zakrwawionym łokciem, natychmiast zaalarmował kasjera. Niezwłocznie zadzwoniła na policję, mówiąc o włamaniu, zagrożeniu i oskarżając Marka. Opis zniszczeń, a szczególnie zalanie mieszkanie przez pęknięte akwarium 200-litrowe, nadało jej relacji dramatycznej wiarygodności. Wysłuchawszy jej relacji o celowo uszkodzonym filtrze akwariowym i wiadomości w wodzie, policja potraktowała sprawę poważnie i natychmiast wysłała patrol. W mieszkaniu Marka. Gdy Eliza czekała na komisariacie, dzwoniąc do najbliższej przyjaciółki, w jej starym mieszkaniu działała już policja. Drzwi wejściowe, które Marek próbował wyważyć, miały widoczne wgniecenia. Wewnątrz na podłodze panował chaos. Woda z akwarium, zmieszana ze żwirem i resztkami pokarmu, powoli wsiąkała w parkiet i dywan. Neonki, zwinniki i gurami leżały nieruchomo na mokrej podłodze, a ich małe tragedie cicho dopełniały zniszczenia. Przy szafce, gdzie stał niegdyś filtr akwariowy, teraz przewrócony i częściowo zalany, znaleziono to, czego Eliza nie zdążyła sprawdzić. Mały, filcowy korek, który stłumił pracę pompy, zestaw narzędzi do wytrychów schowany w szafce. W ten sposób wszedł. W koszu na śmieci pod warstwą gazet znaleziono opakowanie po małym, jednorazowym podsłuchu, dokładnie pasującym do opisu Elizy. Koniec gry. Policja szybko zlokalizowała Marka. Okazało się, że został w bloku. Kiedy Eliza rozbiła akwarium, Marek zorientował się, że przesadził. Wiedział, że ten hałas zaalarmuje sąsiadów. Zamiast wejść do mieszkania, w panice uciekł na poddasze budynku. Znaleziono go skulonego w ciemnej komórce, mokrego od potu i zdezorientowanego. Nie stawiał oporu.
Podczas przesłuchania jego obsesja na punkcie Elizy i jej akwarium wyszła na jaw. Przyznał, że dobił klucze, gdy gościł w domu ostatni raz przed rozstaniem. Wiedział, jak ważny jest jej filtr dla ekosystemu. Podłożył korek, aby powoli niszczyć jej spokój, a kartka miała być ostrzeżeniem. Dzwonił, wiedząc, że włączyła podwodne światło, co było dla niego znakiem, że sprawa się toczy. Nowy poranek. Kiedy wreszcie wzeszło słońce, oświetlając zniszczenia w mieszkaniu Elizy, ona siedziała w towarzystwie przyjaciółki. Jej strach ustępował miejsca zimnej wściekłości. Straciła swoje 200-litrowe akwarium i wiele swoich ryb, ale dzięki swojej szybkiej reakcji na cichy szum filtra i dziwne zachowanie gurami uniknęła znacznie gorszej katastrofy. W tej chwili, wpatrzona w światło nowego dnia, wiedziała, że jej instynkt ocalił jej życie. Czy ta opowieść podobała się Wam i czy może chcielibyście jeszcze podobnych, albo może nawet i śmiesznych? Zapraszam do komentowania. Pa!